Dom Seniora Willa Kalina w Konstancinie Jeziornie to idealne miejsce na wypoczynek dla osób starszych. Oferujemy komfortowe warunki, profesjonalną opiekę oraz bogaty program zajęć, które sprawiają, że każdy dzień jest wyjątkowy. Nasi pensjonariusze mają do dyspozycji trzydzieści trzy przestronne pokoje jedno- i dwuosobowe oraz cztery apartamenty. Wszystkie pokoje są wyposażone w łazienki, telefony, telewizory i urządzenia przywoławcze. Istnieje możliwość umeblowania pokoju według własnych upodobań, co pozwala na stworzenie prawdziwie domowej atmosfery. Willa Kalina oferuje nowoczesną kuchnię z przestronną jadalnią oraz przytulną świetlicę z kominkiem i sprzętem audio-wideo. Na każdym piętrze znajdują się aneksy kuchenne, a na parterze gabinety medyczno-zabiegowe i rehabilitacyjne. Cały obiekt jest pozbawiony barier architektonicznych i monitorowany dla bezpieczeństwa mieszkańców. Zapewniamy całodobową, profesjonalną opiekę dostosowaną do indywidualnych potrzeb. Nasz wykwalifikowany personel opracowuje program rehabilitacji dla każdego pensjonariusza. Oferujemy również zabiegi z zakresu medycyny niekonwencjonalnej, takie jak fitoterapia, hirudoterapia i kąpiele lecznicze z hydromasażem. Formy spędzania wolnego czasu są dostosowane do wieku i zainteresowań pensjonariuszy. Organizujemy zajęcia terapeutyczne, kulturalno-oświatowe oraz uroczystości rodzinne. Lokalizacja sprzyja aktywnemu wypoczynkowi, a pięknie zagospodarowany teren wokół domu zachęca do spacerów. Willa Kalina dba o wyjątkową atmosferę podczas świąt i uroczystości. Boże Narodzenie to czas świątecznego menu, kolacji wigilijnej i śpiewania kolęd przy kominku. Wielkanoc to uroczyste śniadanie i malowanie pisanek. Świętujemy również urodziny i imieniny pensjonariuszy, organizując spotkania koktajlowe.